A więc po pierwsze było zupełnym przypadkiem, że przyszło mi trafić do tego akurat domu i do tej rodziny. Przed portretem w tym domu były jakieś inne budowle, zamki, rudery i luksusowe pałace. Niejasno pamiętam wygodny, wygodniejszy od portretu, związek z jakimś starym sprzętem, naczyniem czy kielichem, ale to wszystko były byty przejściowe, nietrwałe i mocno niematerialne. Odnoszę wrażenie, że kiedyś już raz zdarzyło mi się być dłużej całkiem fizycznie w postaci mężczyzny. Pamiętam, że byłem, że kochałem i cierpiałem, byłem dobry, ale nie doceniono tego, a ja jakoś nie umiałem się przystosować. Moja kariera nauczyciela, bo chyba byłem nauczycielem, a może lekarzem, królem może? Zakończyła się szybko i dość dramatycznie. Ale to tylko takie niejasne przebłyski, takie déjà vu, jak coś widzę w telewizji lub przemknie do mnie strzępek jakichś niedzielnych opowieści babci. Chyba czas i miejsce, w którym zdarzyło mi się być wcześniej, było bardzo odległe od wszystkiego tego, co otacza mnie tutaj i w ogóle nieporównywalne, a jedynym łącznikiem pomiędzy tymi światami było to, co wiązało się ze mną. Ale nie mną z teraz, z portretu, nie mną z czerwonych kubraków, zwiewnych welonów i skrzypiących szaf, nawet nie mną z tamtej długiej materializacji, tylko z mną z daleka i wysoka, z rejonów tak odległych, że nieogarniętych nawet dla mnie, a co dopiero dla tych, którzy tu czy gdziekolwiek indziej ze mną mieszkali, a nie wiedząc o mojej wszechobecności. Każdy z nich jakoś ją wyczuwał, ale oczywiście nie był w stanie jej doświadczyć bardziej niż te chcące się ze mną pobawić dzieci, polujące na mnie psy, czy też patrzące na mnie, a nie widzące oczy. Ale istoty tego wszystkiego nie mógł poznać nikt, nawet ja. Bardzo mi zależało, to oczywiste, na poznaniu swojej przeszłości, swego pochodzenia i przede wszystkim celu, dla jakiego tu jestem i robię to, co robię. Ale gdy już, już wydawało mi się, że wiem, wszystko odpływało dalej w mgłę domysłów, a istota mojej misji, niewątpliwie ważna i świetnie znana mocodawcom, miała być skryta nawet dla mnie, wysłannika. Jakby cel był tak ważny, tak tajny, że bali się, iż w krótkich momentach materializacji mogłoby zdarzyć się coś, co unicestwiłoby ich kunsztownie skonstruowany plan. I tego właśnie planu poznać się nie udawało.
Obserwując, można było sporo się dowiedzieć, a nawet nauczyć zwyczajów ludzi, zwierząt czy roli mnóstwa sprzętów, którymi się otaczali. Dominujące wrażenie, jakie mnie przenikało w pierwszych okresach mojej tu obecności, to nadmiarowość wszystkiego. Ludzie mieli mnóstwo niepotrzebnych części ciała, ubrań, rzeczy i zachowań, które były całkowicie dysfunkcyjne, niekiedy autodestrukcyjne. Ubierali się w kilka warstw odzieży, którą niekiedy zrzucali wcale nie dlatego, że była im niepotrzebna, tylko w celach, jak to udało się pojąć, poprawienia komunikacji między nimi, przy czym traktowali to jako niezwykłe wyrzeczenie ze swojej strony. A jednocześnie sami codziennie stawali bez odzieży przed lustrami i przyglądali się sobie. Rodzili się nadzy i pierwsze ubrania traktowali wyłącznie jako osłonę przed chłodem. A potem robili z tym zupełnie niezrozumiałe dla mnie ceregiele. Ubierali się też w domy, które były zarazem składami mnóstwa zapasowych rzeczy i części do rozmaitych urządzeń, ale i wyznacznikami standardu. Właśnie to dążenie do wyrównywania poziomu między poszczególnymi osobnikami gatunku, połączone z przeciwstawnym dążeniem do wyróżniania się, było dla mnie całkowicie niezrozumiałe. Z punktu widzenia zachowania gatunku były to wszystko działania niecelowe i szkodliwe, ale gatunek trwał. Moim zdaniem wszystko to, włącznie z samoprogramowaniem czy reprodukcją osobników, było powierzone przypadkowi. I to w moim świecie, którego intuicyjnie można było się domyślić gdzieś tam przed epoką obrazu i tej pierwszej materializacji, byłoby niedopuszczalne. Jednak żyjąc długo wśród ludzi, czy może powiedzmy długo tu bytując, jest się ogarniętym w coraz większym stopniu przez tę zasadę częściowo kontrolowanego chaosu, którego oksymoroniczność wydaje się odrażająca komuś tak precyzyjnemu jak ja. Ale jak to już było wspomniane, moje ja w sumie nie należało do mnie i ten ktoś, coś, kto, co tym wszystkim sterował, sprawiał wrażenie, że już też się pogubił. Święta obchodzone w tym domu zawsze bardzo uroczyście były co roku dla mnie okresem bardzo trudnym, żeby nie powiedzieć niemiłym. Wtedy najbardziej odczuwało się swoją inność, obcość wobec gospodarzy. W tym roku wydawało mi się, że zajdzie coś szczególnego. Być może były to przewidywania kolejnej transmaterializacji, które zdarzały się nieregularnie, przypadkowo i zupełnie poza mną. Jednak im bliżej było do Wigilii, tym w coraz większym stopniu pojawiało się u mnie coś, co niewątpliwie było wpływem ludzi na mój rozwój, poczucie nieokreślonego niepokoju.
W wigilijny ranek poczucie to stało się tak dojmujące, że udało mi się skupić myśli szczególnie mocno. I coś mi powiedziało, że ten dzień będzie przełomowy w moim życiu, że moje związki z postacią z obrazu się skończą. Nie powiem, żeby mnie to szczególnie ucieszyło. Jednak przyzwyczajenie jest drugą naturą człowieka i nie tylko człowieka. Choinka i nastrój świąteczny zawsze wzmagały to irytujące poczucie déjà vu, ale w tym roku szczególnie silnie dało się je odczuć. Coś jakby mi mówiło, to już koniec oczekiwania. Wracaj, wysłanniku nieudanej misji niemożliwej. Wigilia w tym roku wypadała w niedzielę, więc tato nie poszedł rano do firmy i chyba ostatecznie wygoniony z kuchni nie potrafił znaleźć sobie miejsca, wytrącony z normalnego rytmu, który mu wyznaczała praca, dom i sen. Siadł na fotelu, rozłożył wreszcie tę politykę i zaczął czytać, ale po kilku chwilach gazeta opadła mu na kolana, a on sam pogrążył się w myślach. Jakoś to niewiele mnie obchodziło. Nikt nie zaobserwowałby u mnie sentymentalnego podejścia do moich gospodarzy, których życie i postępowanie było dla mnie niezrozumiałe. Dawali się lubić, to pewne, ale ich problemy, ich problemiki, wywołujące nieistotne kłótnie i nieuzasadnione radości, nie stwarzały dla mnie żadnej perspektywy porozumienia przez swoją nielogiczność i niepewność co do konsekwencji. Jednak, jak to tu mówią, kto z kim przestaje, takim się staje. I poczucie niepewności ogarnęło mnie od samego rana. Nie można było tego zrozumieć. Co może być niepewnego w Wigilię? Tyle ich już było. Ludzie się zmieniali, potrawy się zmieniały, choć w niewielkim stopniu, bo przywiązanie do tradycji kazało im co roku powtarzać te same schematy. Zmieniały się stroje i moda, ale zasada była taka sama zawsze. Kupowanie, szykowanie, gotowanie, pakowanie prezentów, światła na choince, nakrywanie do stołu, jedno dodatkowe nakrycie dla kogoś z drogi, rytualne jedzenie, rozdawanie prezentów, kolendy, odsypianie przedświątecznego zmęczenia. Ale jednak z mojego stanowiska obserwacyjnego widać było tylko salon i kawałek korytarza prowadzącego do kuchni. Za oknami słońce skrzyło na ośnieżonych gałęziach. Do domu prowadziła droga, którą można było dojść na przystanek autobusowy. Nieco dalej był postój taksówek i to w zasadzie wszystko, co dawało się zobaczyć z salonu.
Kiedyś podczas kolejnej materializacji, po skończeniu pracy w ogrodzie, przyszedł mi do głowy pomysł, by podejść do furtki i obejrzeć większy kawałek miasta. Nie udało się. Po jej otwarciu przeniosło mnie znów do obrazu, a czerwony kostium, śmieszna czapeczka i mocno mnie irytująca siwa broda jak zwykle gdzieś znikły. Dziecko co chwilę zaglądało do salonu, bo mu kiedyś powiedzieli, że święty Mikołaj wejdzie przez kominek, żeby podrzucić pod choinkę prezenty. Tłumaczyli, że nikt nie może go zobaczyć, bo inaczej prezenty znikną, a taki zobaczony Mikołaj może zrobić krzywdę. Choć nigdy nie przychodził żaden święty Mikołaj, było to dla mnie jasne i zrozumiałe, bo ze mną było to samo. Ale dziecko było jeszcze mniej logiczne niż dorośli, więc marząc o prezentach, marzyło o świętym Mikołaju i o przechytrzeniu losu. Dorośli oczywiście jak co roku go oszukali, bo wygoniwszy do kuchni, gdzie rzekomo z okna było widać lepiej, podrzucili prezenty pod choinkę, otwarli okno, jakby je pozostawił uciekający w popłochu Mikołaj i narobili rumoru, który miał zrobić na dziecku wrażenie. Najpierw mnie to irytowało, potem śmieszyło, ale zawsze pozostawiało pewien niesmak, że jedna z najtrwalej kultywowanych tradycji ludzi oparta jest w pewnej mierze na oszustwie.